Cześć, witajcie w kolejnym odcinku PabloLife. Tym odcinkiem zaczynamy nową serię, która będzie nosiła nazwę Kawały. Jak nie trudno się domyśleć, będę opowiadał w niej kawały, ponieważ uważam, że różnie bywa w życiu. Raz jest wesoło, raz jest trochę mniej wesoło. A przyszła wiosna i wszyscy powinniśmy być radośni, chociaż może nie zawsze mamy do tego powody. I tymi filmikami będę starał się na waszej twarzy wywołać uśmiech i mam nadzieję, że chociaż na chwilę mi się to uda. Także zapraszam na pierwszą serię kawałów. Dlaczego faceci lubią mądre kobiety? Przeciwieństwa się przyciągają. No takiego wirusa to jeszcze nie miałem. Powiedział zięć, widząc teściową przy komputerze. Jedzie Arab na wielbłądzie przez pustynię i w oddali widzi jadącego motocyklistę ubranego w skórzaną kurtkę, w skórzane spodnie. Zatrzymuje go i pyta się: co robisz, że wcale nie jest ci gorąco pomimo tak wysokiej temperatury? Szybka jazda powiew wiatru działa tak, że robi mi się zimno. Arab pomyślał i po chwili wsiada na wielbłąda i raz, drugi, trzeci, biczem go tam pogania, żeby ten jechał jak najszybciej. I po jakimś czasie drogi wielbłąd pada. Arab podchodzi, spoglądając na niego i mówi: pier***, zamarzł mi.